Nie masz czasu się odchudzać, nie masz czasu na aktywność fizyczną, nie masz czasu na gotowanie posiłków. Pokażę Ci, jak szybko przygotować 5 posiłków na cały dzień. Cześć! Czy Tobie też zdarza się często mówić nie mam czasu? Pokażę Ci dzisiaj, jak szybko przygotować swoje posiłki na cały dzień. Żeby nie tracić czasu, będę przygotowywać posiłki i do Ciebie mówić jednocześnie. Zacznę od obiadu, ponieważ jego przygotowanie będzie trwało najdłużej. Bardzo często słyszę od moich pacjentów w gabinecie: nie mam czasu. Nie mam czasu na przygotowanie posiłków, na gotowanie, ze względu na to, że pracuję, mam dzieci i tak naprawdę muszę się zajmować domem. Kto w dzisiejszych czasach ma czas na to, żeby przygotowywać 5 posiłków dziennie? Ja wtedy odpowiadam, że ja. Natomiast wtedy najczęściej moje pacjentki odpowiadają, no tak, ale przecież pani nie ma dzieci, dlatego też ma pani czas na to, żeby przygotowywać sobie te posiłki codziennie. Natomiast opowiem Wam o mojej przyjaciółce Karolinie Boborowskiej dzisiaj. To mama trójki dzieci, w tym jedno urodziło się w 2018 roku i tak naprawdę wczoraj skończyła najmłodsza córka Karoliny swoje pierwsze 3 miesiące życia. Karolina potrafi zajmować się domem, gotować, opiekować się trójką dzieci, opiekować się swoim dziadkiem. Prowadzi także w tym czasie działalność gospodarczą, prowadzi firmę, zatrudnia pracowników, koordynuje ich, jeździ bardzo często na różnego rodzaju konferencje, na różnego rodzaju szkolenia, czyta mnóstwo książek, zawsze jest do przodu, kiedy o coś ją zapytam, ona zawsze wie i pomimo tego ma czas na to, żeby codziennie biegać, ma czas na to, żeby codziennie uprawiać aktywność fizyczną i dbać o swoją zdrową dietę. Może ja też nie mam dzieci, ale także bardzo dużo rzeczy w swoim życiu wykonuję. Oprócz tego, że w gabinecie przyjmuję pacjentów, to nie wiem, czy wiesz, ale w tamtym roku zrobiłam doktorat. Zrobienie doktoratu wymagało przede wszystkim uczestniczenie w zajęciach, które odbywały się co tydzień. Na te zajęcia także musiałam się zawsze, zawsze bardzo mocno przygotować. Oprócz tego, że zdawałam swoje egzaminy, przygotowywałam się do egzaminów doktorskich, które były bardzo trudnymi egzaminami, to musiałam także przygotowywać się na zajęcia ze studentami, merytorycznie przygotowywać prezentacje. W tym samym czasie, kiedy robiłam doktorat, także robiłam studia podyplomowe i musiałam także przygotowywać się na te studia podyplomowe i także przygotowywać się na różnego rodzaju egzaminy. Prowadziłam także wizyty z pacjentami, no i oczywiście, o, papryki już mamy w piekarniku, to będzie nasz obiad. Także czas jest to rzecz, która bardzo nam została dana sprawiedliwie w życiu. Jak to mówią, no niektórzy na przykład są bardziej sprawni fizycznie, niektórzy są bardziej przystojni od innych, natomiast czasu wszyscy mamy tyle samo. Wszyscy mamy do wykorzystania 24 godziny na dobę. I nie wszyscy pomimo tego osiągają w życiu spektakularne sukcesy. Niektórzy są bardziej po prostu zorganizowani w swoim życiu, niektórzy gorzej, ale wszystkiego możemy się nauczyć. Jeżeli bardzo chcesz schudnąć, bardzo chcesz zmienić swoją sylwetkę na zdrowszą, chcesz zawalczyć o własne zdrowie, o własne życie, to tylko i wyłącznie od Ciebie będzie zależeć, czy podejmiesz to wyzwanie i nauczysz się także dobrej organizacji. Popatrzcie, mamy już pierwsze śniadanie, obiad robi się w piecu. Tutaj mamy jogurt naturalny typu greckiego, kiwi i tak naprawdę już zrobione jest drugie śniadanie. Wiadomo, no kiwi pokroiłam <laughs> wcześniej, natomiast to trwa dosłownie 30 sekund i możesz to danie dla siebie przygotować. Tutaj mamy serek wiejski, ogórek zielony, pomidorek, Cebulka i ogórek kiszony. Zrobimy porządek. Zobacz, ile to trwało. Obiad robi się w piekarniku. Za niedługo też będzie gotowy. Mamy śniadanie, drugie śniadanie, które możemy takie samo wykorzystać na podwieczorek i kolacja. Bardzo długo to trwało? Nie. Naprawdę jesteś w stanie codziennie przygotować dla siebie tego typu dania i będzie to naprawdę trwało bardzo szybko. To tylko od Ciebie zależy, czy będziesz miał czas na przygotowywanie posiłków.